Sołtys Chocieborowic, pan Andrzej Mazur, zgłosił nam pewien problem. Mieszkańcy chcieli zbudować altankę własnym sumptem. Zebrali nawet w tym celu już materiały. Niestety wskutek pewnych wydarzeń nie pozwolono im na to. Teraz burmistrz gminy Wąsosz chce postawić altankę kosztem 18 tysięcy złotych, tym razem z budżetu gminy. O co w tym wszystkim chodzi? Postaramy się to wyjaśnić.
Nasza wieś generalnie to są ludzie bardzo zorganizowani. Jest tutaj cała masa ludzi, którzy angażują się społecznie, chcą sobie troszeczkę po prostu poprawić tutaj warunki życia. No i doszliśmy do wniosku, że skoro już mamy taką działkę, mamy obiecaną świetlicę, no to postawimy sobie przy okazji taką altankę, w której będziemy mogli sobie posiedzieć przy grillu. Wiadomo, że w świetlicy grilla postawić nie możemy, prawda? Więc taka altanka jak najbardziej miałaby tutaj sens i miałaby tutaj rację bytu. No z uwagi na to, że tutaj pozyskaliśmy troszeczkę materiału takiego drewna opałowego, bo działka, na której teraz stoimy, wyglądała mniej więcej tak jak ta obok. Czyli tego drewna troszeczkę tutaj było, myśmy to wszystko zrekultywowali, a z pozyskanego drewna to pozyskane drewno zamieniliśmy na materiał właśnie, tak? Czyli mamy jakieś tam deski, mamy jakieś tam belki. Z części tego materiału zrobiliśmy już takie ławki, takie stoły biesiadne, prawda? A resztę tego materiału, który zgromadziliśmy, właśnie chcieliśmy przeznaczyć na budowę właśnie takiej altanki, która miałaby tutaj mniej więcej w tym miejscu powstać.
Czy sołectwo porozumiało się z burmistrzem, kiedy mieszkańcy zbierali materiał na budowę tej altanki?
To znaczy nie, my po prostu żyliśmy tą nadzieją, że w związku z tym, że podpisując umowę przejęcia tej działki, pan burmistrz zobowiązał się w umowie do tego, że ta świetlica tutaj powstanie w określonym czasie. O ile dobrze pamiętam, to chyba koniec listopada 2018 roku. Jest tutaj też tablica, na której to widnieje. Doszliśmy do wniosku, że warto by było, żebyśmy też sami coś zrobili, prawda? Bo to nie sztuka iść i prosić, zrób mi to, zrób mi to. My też chcemy pokazać, że też potrafimy się zorganizować, mamy jakieś pomysły, jest gro ludzi, którzy po prostu są zaangażowani i pomagają w tych wszystkich przedsięwzięciach, które organizujemy. No i doszliśmy do wniosku, że skoro już jest naszą taką tradycją organizacja imprez w plenerze, tak jak Dzień Dziecka czy dożynki, no taki budynek właśnie jak altanka jak najbardziej nam się przyda. No, trzeba gdzieś tego grilla postawić, trzeba gdzieś tam mieć jakieś miejsce, gdzie będą podawane jakieś tam posiłki, taki catering, prawda, na takich imprezach i nie tylko, bo też przecież każdy z mieszkańców może sobie przyjść codziennie, czy nie wiem, czy w sobotę, czy w niedzielę i z takiej altanki skorzystać, bo to jest przecież nasze wspólne dobro, prawda, i można sobie tutaj posiedzieć czy z rodziną, czy ze znajomymi i pogrillować, spędzić razem czas, prawda.
Mieszkańcy sami zebrali materiał na budowę altanki. A czy w wybudowaniu tej altanki liczyli na pomoc gminy?
Nie, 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 nie. We wniosku, który złożyłem do urzędu w imieniu mieszkańców, sprecyzowałem to. Napisałem we wniosku, że my występujemy tylko i wyłącznie o udzielenie zgody na postawienie tej altanki z naszego materiału i zobowiązałem się do tego, że my sami to po prostu zbudujemy. Także nie będziemy prosili gminy o to, żeby nam to zrobili, bądź też o to, żeby nam coś sfinansowali, bo materiał po prostu już posiadamy, a pracę wykonamy własnym sumptem.
Jasne. Teraz chwilę pomówmy o tym, w czym jest problem tak naprawdę, tak? Kiedy burmistrz został poinformowany na piśmie o tym, że mieszkańcy mają takie zamiary, w jaki sposób odpowiedział na to? Jak się do tego ustosunkował?
No, ustosunkował się do tego w ten sposób, że w odpowiedzi na pismo stwierdził, że nie ma sensu budowa takiej altanki, gdyż gmina podjęła kroki w związku z budową kurnej chaty. No, jak się okazuje, w momencie, kiedy złożyłem odwołanie od tej decyzji negatywnej, tak, czyli kiedy złożyłem sprzeciw, no to okazało się, że w kolejnym piśmie, które otrzymałem, dowiaduję się, że właśnie gmina taką altankę wybuduje sama, z własnego materiału, czyli ten materiał, który my pozyskaliśmy, możemy sobie teraz przeznaczyć na jakiś inny cel. Nie wiem, na jaki inny cel, być może dojdzie znowu do jakiegoś pomysłu i okaże się, że jednak nie, bo po co, bo nie ma sensu. No najwyraźniej jest tak, że tam w gminie chyba wiedzą lepiej, jakie my tutaj mamy potrzeby.
No właśnie, a co mieszkańcy na to? Czy rozmawia pan z mieszkańcami, czy oni się wypowiadają na ten temat?
Oczywiście, jak najbardziej rozmawiam z mieszkańcami. No wiadomo, zdania są różne. No nie mogę powiedzieć, że jesteśmy wszyscy zgodni, prawda? Jedni uważają, że wszystko jest w porządku, inni uważają, że to jest po prostu zwykła złośliwość. Tak to mniej więcej wygląda. No, nasza wioska zawsze była uważana za taką, no, troszeczkę gorszą, prawda? Nie wiem, czy to ludzie byli uważani za tych gorszych, czy to wioska, kolokwialnie po prostu jako wioska. Nie wiem, nie mam pojęcia. Ja odnoszę zupełnie inne wrażenie. Jestem tutaj sołtysem od 3 lat. Moim zdaniem raczej pozytywnie oceniam tą wieś i myślę, że jeszcze długo zdania nie zmienię.
Jeszcze zapytam pana, jakie jest pana zdanie, bo takie inicjatywy ze strony mieszkańców to coś pozytywnego, tak? W ogólnym rozumieniu. Czy pana zdaniem takie potraktowanie sprawy przez burmistrza, przez urząd gminy nie zniechęca jednak mieszkańców do takich działań?
Panie redaktorze, no cóż, no tak to jest. No. Oddolna inicjatywa w naszej gminie, no, na moim przykładzie widać, nie jest mile widziana. My tutaj naprawdę bardzo się staramy.
Nie chodzi tylko o organizację jakichś tam imprez, bo wcześniej były takie sytuacje, że ktoś zarzucał nam, że my potrzebujemy tylko mordobicia, że potrzebujemy pijaństwa, potrzebujemy robić tylko imprezy. Nie, to nie o to chodzi. Chodzi o to, że jakby pan redaktor tutaj przyjechał w momencie, kiedy myśmy tutaj robili porządki na tej działce. Jest tam, zachowało się jeszcze kilka zdjęć. Te małe dzieci nawet były w to zaangażowane. My mamy nawet zdjęcie psa, który niesie w pysku butelkę plastikową, bo jak sprzątaliśmy, prawda, to ten pies nawet był w to zaangażowany. I to naprawdę jak człowiek patrzy na coś takiego, to robi się tak przyjemnie, tak? Fajnie jest, jak jest czysto, jak jest wieś zadbana, jak jest wieś zorganizowana. No ale w momencie, kiedy są takie, że tak powiem, kontry, no to człowiek się zniechęca. Myśmy tutaj naprawdę bardzo się napracowali. Prosiliśmy też o zrobienie ogrodzenia, bo ta działka jest notorycznie zaśmiecana. Tutaj wcześniej było takie dzikie wysypisko i to generalnie wychodzi na to, że się nic nie zmienia. My tutaj co jakiś czas zbieramy butelki, my tutaj co jakiś czas zresztą można się przejść i zobaczyć, nadal te butelki są. Posadziliśmy drzewka. Te drzewka, nie wiem, no moim zdaniem no coś z tymi drzewkami ewidentnie jest nie tak, bo one usychają, tak? One zmieniają bardzo często kolory, są połamane, podeptane. Prosiliśmy o to ogrodzenie, też nie doprosiliśmy się. W ubiegłym roku na jednej z sesji pan burmistrz powiedział w odpowiedzi na interpelację naszego radnego, że w przyszłym roku będzie budowana świetlica, w związku z tym, że będzie budowana świetlica, będzie też budowane ogrodzenie. No niestety skończyło się jak się skończyło. A wracając do tematu właśnie tych oddolnych inicjatyw, oczywiście, że to zniechęca i to bardzo zniechęca. Tylko że ja jestem takim człowiekiem, że ja się nigdy nie poddaję. I ja, jeżeli obiorę sobie jakiś cel, to ja do tego celu będę dążył. Mimo wszystko, przeciw wszystkiemu, zawsze będę dążył do tego, żeby ten cel zrealizować. A mając jeszcze przy okazji takich pomocników, jakich mam tutaj na wsi, to tym bardziej jestem zmotywowany do tego, żeby nadal działać i żeby się nie poddawać.